To nie był zwykły poranek w Brukseli. Powietrze w gmachu Rady Europejskiej było gęste od napięcia. Wszyscy wiedzieli, że to będzie dzień, który może zmienić układ sił w Unii Europejskiej. W kuluarach mówiło się jedno: Polska ma coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, co może wstrząsnąć fundamentami europejskiej gry. W centrum uwagi Karol Nawrocki, prezydent Polski. Spokojny, opanowany, z tym samym wyważonym spojrzeniem, które tyle razy doprowadzało jego przeciwników do szału. Obok niego czarna skórzana teczka, mała, niepozorna. Ale każdy, kto śledził wydarzenia ostatnich miesięcy, wiedział, to właśnie w niej kryje się tajemnica. Na sali znajdowali się wszyscy najważniejsi przywódcy Europy. Emmanuel Macron, Olaf Scholz, Giorgia Meloni, Pedro Sanchez, oczywiście Ursula von der Leyen. To miało być rutynowe posiedzenie Rady Europejskiej połączone z kolejną próbą dyscyplinowania Polski. Ale nikt nie spodziewał się, że Polska przygotowała cios, jakiego Bruksela jeszcze nie widziała. Ursula von der Leyen rozpoczęła przemówienie dokładnie o 10:00. Mówiła twardym, chłodnym tonem, tym samym, którym od miesięcy naciskała na Warszawę. UniaEuropejska nie może tolerować łamania praworządności. Fundusze zostają zamrożone, dopóki Polska nie podporządkuje się unijnym standardom. Na sali słychać było jedynie skrzypienie krzeseł i szelest papierów. Kilku przywódców kiwnęło głowami. Macron z satysfakcją, Scholz z chłodnym spokojem. Wszystko miało iść według planu. I wtedy Nawrocki podniósł wzrok. Bez emocji, bez nerwów powoli wstał i położył dłoń na teczce. Sala momentalnie zamilkła. Pani przewodnicząca, zaczął spokojnym głosem, zanim odpowiem, chciałbym zadać kilka własnych pytań. Von der Leyen zmrużyła oczy. To nie było w scenariuszu. Polska miała się tłumaczyć, bronić, może negocjować, ale na pewno nie atakować. Tymczasem Nawrocki odsunął zamek i otworzył teczkę. Wewnątrz grube segregatory i pliki dokumentów. I w tej chwili Ursula zbladła. Mam tutaj e-mail z Berlina datowany na 23 marca, kontynuował Nawrocki, w którym niemieckie MSZ dyskutuje z Komisją Europejską, jak wykorzystać mechanizm praworządności, aby wymusić na Polsce zmianę polityki energetycznej. Oto prawdziwy powód sankcji.
Na sali rozległ się cichy szmer. Scholz przestał patrzeć w notatki. Macron pochylił się do przodu. Ursula wciąż siedziała, ale jej twarz straciła kolor. Nawrocki wyjął kolejny dokument. A tutaj notatka z nieformalnego spotkania w Paryżu. Frans Timmermans jasno mówi, jak interpretować traktaty, żeby osiągnąć pożądany efekt polityczny. Bruksela przez lata mówiła o wartościach, a w rzeczywistości używała prawa jako pałki do wymuszania posłuszeństwa. Kamera uchwyciła twarz von der Leyen. Przez sekundę wyglądała tak, jakby naprawdę zabrakło jej powietrza. Pani przewodnicząca, Komisja Europejska przez lata naruszała suwerenność Polski. Finansowaliście konkretne organizacje, manipulowaliście opinią publiczną, działaliście poza traktatami. A teraz pytacie nas o praworządność? Głos Nawrockiego był chłodny jak stal. W tym momencie zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wyjął ostatni gruby plik. To pełny raport naszego wywiadu, zawiera szczegółową dokumentację waszych działań. Mamy kopie dla wszystkich przywódców, ale też dla największych mediów w Europie. I jeśli nie dojdziemy do porozumienia w ciągu 48 godzin, ten raport zostanie upubliczniony. Sala zamarła. Nikt się nie poruszył. Nikt nie powiedział ani słowa. Macron spuścił wzrok. Scholz poprawił marynarkę. Von der Leyen odchyliła się lekko na krześle i przez sekundę wyglądała jak ktoś, kto wie, że właśnie stracił kontrolę. To nie jest szantaż, powiedział spokojnie Nawrocki. To jest obrona suwerenności Polski. Nie chcemy specjalnego traktowania. Chcemy tylko równości, uczciwości i końca podwójnych standardów. Po słowach Nawrockiego w sali zapanowała cisza, jakiej nie pamiętano w historii europejskich szczytów. Nie było ani chrząkania, ani stukania długopisów, nawet tłumacze w kabinach przez sekundę zamarli, niepewni, czy przekładać jego słowa dosłownie. Takiej sceny w Brukseli jeszcze nie widziano. Ursula von der Leyen przez moment patrzyła na teczkę leżącą na stole, jakby miała nadzieję, że to tylko prowokacja, ale w jej oczach było widać coś więcej niż zdenerwowanie, czysty strach. Dokumenty leżały tuż przed nią, a ona wiedziała, że nie może ich zignorować. Macron wymienił szybkie spojrzenie ze Scholzem. Obaj doskonale zdawali sobie sprawę, co oznacza ujawnienie takich informacji. Nie chodziło tylko o Polskę. Gdyby te materiały trafiły do opinii publicznej, runąłby mit Brukseli jako neutralnego arbitra.
Cała narracja o europejskich wartościach mogłaby w jednej chwili rozsypać się jak domek z kart. To nie jest moment na emocje, odezwał się po chwili Macron, siląc się na spokój, ale jego głos drżał. Musimy najpierw zapoznać się z tymi materiałami. Nie ma nic do zapoznawania się, przerwał mu Nawrocki. Wszystko tu jest czarno na białym. Wykorzystywaliście mechanizmy Unii, by karać nas za to, że mamy inne zdanie. Nie chcieliście dialogu, chcieliście posłuszeństwa. Ale ten czas się skończył. W tle słychać było dźwięk telefonów i nerwowe szepty. Dyplomaci z mniejszych krajów, dotąd milczący, zaczęli wymieniać porozumiewawcze spojrzenia. Litwini, Węgrzy, Słowacy, wszyscy doskonale rozumieli, o czym mówi Nawrocki. Nie tylko Polska była celem tej europejskiej dyscypliny. Po raz pierwszy ktoś odważył się powiedzieć to głośno i to nie w mediach, nie na konferencji prasowej, tylko prosto w oczy szefowej Komisji Europejskiej. Ursula próbowała odzyskać kontrolę. Prezydencie Nawrocki, to bardzo poważne oskarżenia. Komisja Europejska nie może pozwolić, by fałszywe informacje... Fałszywe? Przerwał jej Nawrocki. Wyjął jeden z dokumentów i rzucił go na stół przed nią. Podpisany przez pana Webera, konsultowany z niemieckim MSZ. Paragraf trzeci mówi jasno. Presja finansowa na Polskę może skłonić ją do zmiany polityki wewnętrznej. To są wasze słowa, nie moje. W tej chwili nawet niemieccy dziennikarze obecni w loży prasowej wstrzymali oddech. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Nie była to już typowa debata unijna z pustymi frazesami. To była konfrontacja z dowodami. Macron pochylił się do przodu. Jeśli te materiały są prawdziwe, zaczął, ale jego głos zanikł. Każde jego słowo mogło zostać użyte przeciwko niemu. Nawrocki nie odpowiedział, spokojnie wyjął kolejne koperty. Tutaj są kopie dla każdego z państw członkowskich. Nie zamierzam grać w wasze gry. Polska ma dość bycia oskarżaną i pouczaną. Od dziś to my będziemy mówić prawdę, całą prawdę, o tym, co naprawdę dzieje się w Brukseli. Kuluary. Jeszcze zanim spotkanie się zakończyło, korytarzami Brukseli rozlała się fala szeptów. Doradcy przywódców wybiegali z sali, telefony rozgrzewały się do czerwoności. Jeden z dyplomatów francuskich miał powiedzieć, jeśli Polska naprawdę to ujawni, to zmieni się wszystko. Absolutnie wszystko. Węgierski minister, wychodząc z sali, uśmiechnął się do kamer i rzucił: długo czekaliśmy na ten moment. To nagranie w kilka minut obiegło Twittera, X i TikToka. Nie minęła godzina, a niemieckie media zaczęły publikować pierwsze przecieki. Polska ma dokumenty obciążające Brukselę.
Pszka teczka Nawrockiego w ciągu 3 godzin znalazła się w trendach numer 1 w całej Europie. Reakcje mediów Le Monde. Polska wysadziła w powietrze narrację Brukseli. Die Welt. Nawrocki ujawnia to, o czym wszyscy wiedzieli, ale nikt nie odważył się powiedzieć. Politico. Raport z Warszawy może stać się największym kryzysem Unii od czasów Brexitu. W samym gmachu komisji wybuchła panika. Ursula von der Leyen zwołała nadzwyczajne spotkanie z najbliższymi doradcami. W notatkach, które wyciekły do prasy, padły słowa: nie możemy pozwolić, żeby Polska kontrolowała narrację. Musimy przejąć inicjatywę. Ale było już za późno. Teczka była otwarta. I wszyscy wiedzieli, że od tego momentu nic nie będzie takie samo. Wieczorem tego samego dnia, gdy Nawrocki otworzył swoją słynną teczkę, Bruksela już nie była tą samą Brukselą. Całe miasto huczało od plotek, a media działały jak w czasie kryzysu. Przed gmachem Komisji Europejskiej zebrały się dziesiątki ekip telewizyjnych, które próbowały zdobyć choćby jedno zdanie komentarza od zaskoczonych urzędników. Berlin. W Berlinie atmosfera była jeszcze bardziej napięta. Olaf Scholz zwołał nadzwyczajne spotkanie z ministrami i doradcami. To nie może wyjść poza kontrolę, powtarzał w kółko. Musimy zatrzymać ten przekaz, zanim zrobi się z tego polityczne tsunami. Ale nie było już czego zatrzymywać. Kopie dokumentów trafiły do mediów. Nawet gazety i stacje, które do tej pory były lojalne wobec Brukseli, zaczęły zadawać pytania. Wyciek był zbyt dobrze przygotowany, zbyt precyzyjny i zbyt kompletny. W nocy nagłówki niemieckiej prasy brzmiały: Skandal w UE. Dokumenty ujawniają kulisy nacisków na Polskę. Berlin i Bruksela pod presją. Polska ujawnia grę zza kulis. Macron zadzwonił do Scholza. Rozmowa była krótka i nerwowa. Obaj wiedzieli, że jeśli nie stworzą wspólnej narracji, to Polska przejmie inicjatywę. To wygląda bardzo źle, mówił Scholz. To wygląda katastrofalnie, poprawił go Macron. Warszawa, centrum uwagi. W tym samym czasie w Warszawie przed Pałacem Prezydenckim zgromadziły się tłumy. Setki ludzi przyszły z flagami i transparentami. W mediach społecznościowych pojawiły się nagrania z wystąpienia Nawrockiego, które w ciągu kilku godzin zdobyły miliony wyświetleń. Wreszcie ktoś im powiedział prawdę, krzyczał mężczyzna do kamery. Polska już nie będzie na kolanach, skandował tłum.
Politycy opozycji próbowali komentować sytuację ostrożnie, ale fala była zbyt silna. Nawrocki w jednej chwili stał się symbolem oporu wobec brukselskich nacisków. Reakcja w Europie Środkowej. Największym zaskoczeniem była reakcja państw Europy Środkowo-Wschodniej. Premier Węgier otwarcie poparł Polskę. Słowacki rząd wydał oświadczenie, w którym stwierdzono, że czas zakończyć politykę podwójnych standardów. Nawet Austria i Czechy mówiły o konieczności prawdziwej debaty o przyszłości UE. W kuluarach mówiło się, że Polska stała się liderem nowego sojuszu, nieformalnej grupy państw, które od dawna miały dość dyktatu największych stolic Zachodu. Media międzynarodowe. W porannym wydaniu The Times pojawił się artykuł z nagłówkiem „Polska otworzyła puszkę Pandory”. Amerykańska stacja CNN komentowała: to nie tylko konflikt między Brukselą a Warszawą, to pęknięcie w samym sercu Unii Europejskiej. Nawrocki zapowiedział, że jeśli Komisja Europejska nie zgodzi się na pełne zrównanie praw wszystkich państw członkowskich, ujawni kolejne materiały. Wystąpił spokojnie, bez patosu, z tą samą pewnością siebie, z jaką otwierał teczkę w Brukseli. Nie chcemy wojny z Unią Europejską. Chcemy Unii, w której nikt nie traktuje Polski jak państwa drugiej kategorii. Bruksela się cofa następnego dnia. Komisja Europejska wydała oświadczenie, które wielu określiło jako pierwszy poważny krok w tył. Von der Leyen mówiła o dialogu, nowym początku i równości wszystkich członków. To była zupełnie inna retoryka niż ta, którą znała Polska przez lata. Za zamkniętymi drzwiami Ursula była wściekła. Wiedziała, że została zaskoczona i postawiona pod ścianą, ale publicznie nie miała wyjścia. Musiała się cofnąć. Nowa era. W ciągu tygodnia Polska stała się głównym tematem wszystkich debat w Brukseli. Nawrocki pokazał, że kraj z Europy Środkowej może nie tylko się bronić, ale też narzucać agendę. Teczka, która początkowo wyglądała jak symbol konfrontacji, stała się symbolem zmiany równowagi sił w całej Unii. Dla wielu w Europie był to moment, który zapamiętają na lata. Nie dlatego, że padły wielkie słowa, ale dlatego, że po raz pierwszy ktoś otworzył drzwi, za którymi ukrywano mechanizmy nacisku, o których wszyscy wiedzieli, ale nikt nie odważył się mówić. Polska już nie była tą samą Polską. I Europa też nie była tą samą Europą.